Proszę Państwa, część rzeczy, które chciałem na początku wymienić tytułem zagajenia, to już pan dr Mark Fletcher wypowiedział, w związku z tym mogę zrobić duży skok do przodu i przejść do takich tematów, które z perspektywy polskiej, z perspektywy planowania przestrzennego wydają się być niezwykle istotne. Może dwa słowa jeszcze o nas, bo mieliśmy tu stać we dwoje. Pani profesor Magdalena Belof niestety nie mogła ze mną przybyć ze względów zdrowotnych, ale obydwoje zajmujemy się planowaniem przestrzennym na poziomie regionalnym i pracujemy poza naszymi naukowymi zainteresowaniami także w administracji publicznej, w instytucji Marszałka Województwa Dolnośląskiego, w Instytucie Rozwoju Terytorialnego. Jest to jednostka, która od kilku lat wdraża pewien pomysł, pewną ideę zintegrowania planowania rozwoju czy zintegrowanej polityki rozwoju. W tym kontekście bazą jest planowanie przestrzenne, czy zrozumienie w ogóle różnych zjawisk, które w przestrzeni zachodzą. To są zagadnienia zarówno fizyczno-geograficzne, związane z funkcjonowaniem przyrody. Zainspirowały mnie te słowa doktora Marka Fletchera, więc również kwestie systemów, też tak to postrzegamy. Ale musimy zwracać także uwagę na kwestie społeczne, kwestie psychologiczne również. To jest niezwykle istotne. Instytut Rozwoju Terytorialnego przygotowywał poza planem zagospodarowania przestrzennego województwa także strategię rozwoju województwa, różne dokumenty, tak zwane polityki rozwoju, również w kontekście ochrony zabytków, ale jednym z ostatnich takich działań, w których ja byłem też bezpośrednio zaangażowany, to przygotowanie uchwał antysmogowych, a więc tych, które regulują na poziomie regionalnym stosowanie paliw lub ich niestosowanie, ograniczenia dotyczące instalacji spalających paliwa. To tylko tytułem zagajenia, żeby pokazać, że nasze zadania są bardzo szerokie i w tym kontekście widzimy obowiązek wręcz zintegrowanej polityki rozwoju. I w tej zintegrowanej polityce rozwoju także widzimy kwestię zarządzania wodami, wodami płynącymi, wodami opadowymi, wodami, czy wodą, której jest coraz mniej. To jest bardzo dobre miejsce tutaj w Europejskim Centrum Solidarności, żeby mówić o wodzie i o przyszłości wody, ponieważ bez poczucia solidarności Wydaje się, zarządzanie wodą jest trudne z punktu widzenia cywilizacyjnego, a te wyzwania cywilizacyjne dotyczące także zmian klimatu będą powodować coraz większe problemy. W związku z tym tutaj także jest potrzebne to zintegrowane podejście do zarządzania wodą, przygotowanie się zresztą do tej polityki zarządzania. Proszę Państwa, jak do tej pory podchodzono do zarządzania wodą? Przekopaliśmy z panią profesor Belof dość dużo publikacji naukowych odnoszących się do zarządzania retencją czy do systemów retencyjnych. I można skrócić to w ten sposób, że mniej więcej do końca XX wieku główne elementy czy zagadnienia dotyczące zarządzania wodami odnosiły się do spraw inżynierskich czysto i w zasadzie główny wątek to były kwestie ilościowe. Ile tej wody spływa, w jakich ilościach, z jaką intensywnością i jakimi systemami możemy zabezpieczyć nadmiar wody albo niedobór tej wody. Podejście jakościowe to jest dopiero koniec XX wieku, przełom w zasadzie XX i XXI wieku. Zaczynają się pojawiać także konferencje, które dotykają kwestii jakości wody, zanieczyszczeń wody, zanieczyszczeń wody pitnej w zarządzaniu właśnie i w kontekście retencjonowania wody. Natomiast podejście bardziej zaangażowane, łączące kwestie zarządzania zasobami wodnymi, również w kontekście rozwoju społecznego, gospodarczego, to jest dopiero początek XXI wieku. To dopiero od niedawna organizowane są konferencje. Prześledziliśmy też te światowe konferencje, które się odbywały od początku właśnie XXI wieku. W Republice Federalnej Niemiec taka konferencja dopiero w 2006 roku się odbyła, która rezultowała wprowadzeniem na poziomie federalnym, a także na poziomie krajów związkowych prawami, które miały uwzględnić kwestię zarządzania wodą, między innymi w planowaniu regionalnym, w planowaniu przestrzennym na poziomie regionalnym. Istotnym jest tutaj wykazanie także kwestii związków ze zmianami klimatycznymi. Do niedawna rozpoznane reżimy opadowe stają się nagle być nieprzewidywalnymi. Próbujemy budować modele, które mają przybliżyć nam spojrzenie, jak będzie się zmieniać ten klimat, ale to zaczyna się wymykać trochę z naszych rąk. Nie potrafimy jednoznacznie określić, jaka będzie sytuacja za 15-20 lat. Natomiast te modele, które budowane są na podstawie obecnych informacji o wzroście temperatury globalnej, raczej nastrajają negatywnie. A więc pytanie, czy to zintegrowane zarządzanie wodami opadowymi, czy to zintegrowane podejście również z perspektywy planistycznej nie jest już trochę włączeniem sygnału alarmowego po szkodzie.
Może jeszcze nie. Musimy chyba optymistycznie na to patrzeć, że jeszcze jest szansa na naprawę tej sytuacji. Spójrzmy na to, jak w Polsce wygląda ten problem tej integracji zarządzania wodami opadowymi i planowaniem przestrzennym wydaje się nie być. Raz poprzez brak odpowiednich rozwiązań systemowych, a więc prawa, nie ma obowiązku wykazywania, czy to w planie zagospodarowania przestrzennego województwa, to jest osobny temat, jak bardzo został ten plan ograniczony w kontekście swoich kompetencji, czy też w planie miejscowym zagospodarowania przestrzennego nie ma pewnych obowiązków, które powinny się tam znaleźć, a kwestie zarządzania wodą sprowadzają się tylko do technicznych rozwiązań. Ramowa dyrektywa wodna, która jest implementowana w Polsce, w zasadzie wprowadza tylko konieczność wskazania w planie zagospodarowania przestrzennego województwa obszarów zalewowych, obszarów powodziowych. Natomiast nie mówi nic o wodzie jako o zasobie niezbędnym do przetrwania ludzkości. Prawo nie jest dostosowane do współczesnych wyzwań. Z drugiej strony istnieje głęboki podział pomiędzy środowiskiem tych inżynierów, techników, którzy zajmują się systemami retencjonowania wody, systemami odwodnienia, a także planistów przestrzennych, którzy sporządzają plany zagospodarowania. Brak relacji odpowiednich, które mogłyby wykształcić wspólną politykę rozwoju, widzącą właśnie te problemy wspólnego gospodarowania. Kwestia jest też taka, że nawet jeżeli w niektórych miejscowych planach zagospodarowania przestrzennego znajdziemy dobre praktyki, dobre rozwiązania, to zachodzi pytanie, czy ilość tych rozwiązań jednostkowych w skali globalnej jest w stanie odmienić sytuację. Otóż stawiam tezę, że nie. Zbyt mało postrzegamy właśnie ten problem na poziomie planowania przestrzennego. Brakuje w związku z tym też wiedzy eksperckiej. Inżynierowie, którzy zajmują się retencjonowaniem wody, nie mają wiedzy odnośnie kształtowania polityki rozwoju, ale też w drugą stronę. Planiści przestrzenni nie mają tej wrażliwości odpowiedniej i umiejętności, ale także przede wszystkim wizji, jak wyglądają systemy obiegu wody w przyrodzie. Kwestia kolejna to terytorium i jurysdykcja. Bardzo często zarządzanie rozwojem na poziomie samorządowym w Polsce ogranicza się do granic administracyjnych gminy. Dalej to już nie jest moja działka. A przecież obieg wody w przyrodzie nie zna granic administracyjnych. Tu wydaje się koniecznym wprowadzenie dodatkowego szczebla koordynacyjnego w planowaniu przestrzennym, czegoś ponadgminnego. Mamy bardzo sporą lukę w Polsce. Planujemy na poziomie wojewódzkim, tworząc niedoskonałe, bo ograniczone co do możliwości decyzyjnych plany zagospodarowania przestrzennego województw. Potem nie mamy żadnego instrumentu koordynacyjnego, aż na poziomie gminy powstają studia uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego, które nie są dokumentem, na podstawie którego można wydawać decyzje administracyjne, i wreszcie miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego, które, jak powiedziałem, mają swoje bardzo wąskie granice. I wreszcie te plany zagospodarowania chętnie są pomijane, ponieważ zarządzanie zasobem wodnym nie jest priorytetem w naszym kraju. W dalszym ciągu są inne ważne elementy polityki rozwoju, ale na pewno nie jest tą kwestią woda. Wartości i przywództwo właśnie, czyli nie woda jest tą wartością, nie zasób wodny, ale kwestie związane z rozwojem budownictwa, z inwestowaniem w nowe drogi, rozwój kolejnictwa, gdzie indziej stawiany jest akcent w polityce rozwoju. Trochę krótkowzrocznie niestety. No i nie da się jednakże zmienić tej sytuacji, nie da się odwrócić tego bez udziału społeczeństwa, bo to jednak społeczeństwo decyduje w dużej części także poprzez udział swój w wyborach demokratycznych. A więc świadomość społeczeństwa wydaje się tutaj być warunkiem także odmiany. Mogę w związku z tym stwierdzić, że, czy możemy, bo to jest także zdanie, które wypracowaliśmy wspólnie z panią profesor Belof, że planowanie mające na celu zapewnienie wody i zarządzanie wodą będzie miało kluczowe znaczenie dla przetrwania ludzkości, dla przetrwania społeczeństwa, dla dobrej kondycji społeczeństwa. Miałem w tym miejscu jeszcze mówić o kwestiach retencjonowania wody w mieście, ale to już zrobił pan dr Mark Fletcher. Skończyłbym wnioskiem adresowanym do polityki krajowej. Bez nadbudowy systemu planowania przestrzennego o kwestię retencjonowania wody, bez uwzględnienia tych zagadnień w polityce przestrzennej, naprawdę staniemy przed sporym wyzwaniem dla rozwoju przestrzennego miast i obszarów funkcjonalnych. W Polsce też już 70 prawie procent ludności mieszka w miastach. Mamy troszkę niższy wskaźnik niż w całej Unii Europejskiej, ale ten trend do miast, ruchu do miast jest bardzo wyraźnie obserwowany. Przy czym ta ludność nie koncentruje się już w samych miastach, ale często w strefach podmiejskich dużych miast, w tak zwanych obszarach suburbialnych. I wydaje się także, że retencjonowanie wody, kwestia zarządzania wodą na tych stykach, na obszarach podmiejskich, Na obszarach peryferyjnych wydaje się być jeszcze większym wyzwaniem z punktu widzenia rozwoju naszego społeczeństwa. Dziękuję, na tym skończę.
To ja dziękuję bardzo.